A chuj mi to po raz.
Jest.
O, dziękuję, dzień dobry.
Pierdolę. Pierdolę ci sulo. Naprawdę.
Uuu, a co?
To.
Dynamite chyba włoskie.
Do usłyszenia. Cześć, misiu! Meduza, nie że coś, ale to po prostu jak wleci ci, to może cię zabić.
A co jak
No to
Kurwa, dron.
A.
Ci w dupę.
Aha.
Nie słuchaj mnie, kurwa, jeba.
Siema, suczku!
Kolego! Koleżko! Kolego!
Musi być istniałem.
Co?
Parakol.
Co to jest?
Inaczej nazywano to ten... Mm, nie lina.
Co ty, Antano, masz, masz problemy z erekcją?
Ty masz kurwa debilu. Parakol to jest lina spod ochroniarza, tak.
Paliłeś ją? No.
Możesz ty mordę.
Mm. Gdzie on jest?
No i pa, wyprzedza mnie, pa. Na zakazie.
No kto się wyprzedził? A dobra, tempa.
Kurwa, mam ich ratować przed pił, a nie strzelać do nich. O kurwa, ale fajnie, czekaj, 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 czekaj. Ale będzie kurwa prank, normalnie będę Marcin Dubiel. Dobra, odsuń się. A wiesz co, a patrz, a wiesz co najlepsze? Patrz! Tego dzikiego dzieciaka zajebałem.
Como estás?
Ale tam jest naprzeciwko, naprzeciwko, widzisz? To był
Co ty żeś zrobił?
Dobrze.
Chłopy tu są!
O kurde, przeciwnik!
Odpalił.
Sulo, czekaj, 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 Sulo, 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 odsuń się.
Myszka mi się odłączyła.
Uśmiechnij się, to jest.
Mam nadzieję, żebyś był jak stara baba na pasach.